Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mamy takie nieformalne spotkanie na temat wody Kangen. Zostałem zaproszony tutaj i zobaczyłem produkt, jego właściwości, jakie ma dla naszego organizmu między innymi. Chciałem Wam przedstawić Anię, Bożenę. One więcej na ten temat mogą powiedzieć Państwu oraz mi.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
To może powiesz, Aniu, czym jest woda Kangen w ogóle, jakie ma właściwości i tak dalej. Więcej coś nam.
Samo słowo Kangen oznacza powrót do źródła, w sensie powrotu do zdrowia i optymalnego funkcjonowania.
Mhm. Mhm.
Jest ono zarezerwowane dla wody produkowanej przez urządzenie medyczne firmy Enagic.
Tutaj mamy tą maszynę, tak?
Mhm.
Okej.
Jeżeli chodzi o samą wodę, to jest to woda naturalnie bogata w minerały, przepuszczona przez wysokiej jakości filtr, a więc pozbawiona niektórych metali ciężkich, w szczególności ołowiu oraz wszelkich nieczystości.
Mhm. Tak. Okej.
Następnie podana procesowi elektrolizy, który to proces na trwałe dysocjuje wodę na wodę kwaśną oraz, tak dokładnie, na wodę kwaśną oraz alkaliczną, w zależności od wybranych parametrów.
Mhm. Tutaj w tej maszynie, tak? W tym, tym. Jakie mamy parametry?
Kangen produkuje różne typy wód, zaczynając od, zaczynając od pH kwaśnego z zakresu od dwa i pół do sześciu, jak również wodę alkaliczną od osiem i pół do jedenastu i pół.
Tam mamy. Tak?
Wody te mają różnego typu zastosowania. Wodą, wodę kwaśną używamy, proszę Łukaszu, spróbuj sobie na swoich własnych dłoniach.
Mhm.
Woda kwaśna zabije, zabija wszystkie ym, bakterie, wirusy, więc używana jest zarówno do dezynfekcji rąk, y, jak i nawet do dezynfekcji urządzeń medycznych.
Bakterie, tak? Mhm.
Ym, woda, tak zwana beauty water, y, o pH zbliżonym do pH skóry, używana jest y, właśnie, żeby pięknie na, nawilżyć cerę, naszą cerę, proszę bardzo.
A teraz sobie wypróbujemy sobie. Mhm. Moja koleżanka, ona stosuje ją do rozczesywania włosów różnych i tak
Tak, jak
Ja również.
dalej.
Mhm.
najbardziej.
O, mogę sobie, fajnie można się odświeżyć, fajnie takie, fajny efekt.
Jak najbardziej. Natomiast wodę alkaliczną od osiem i pół do dziewięciu i pół wykorzystujemy po prostu do picia i do gotowania.
Mhm. Okej.
Woda jedenaście i pół jest wodą wysoce alkaliczną i wykorzystują, wykorzystujemy ją do zmywania z owoców i warzyw środków takich jak pestycydy i herbicydy.
Czyli jakieś tam owoce miękkie, pomidory i tak dalej, możemy je płukać je, tak, w wodzie, czy...
Tak, tak, absolutnie wszystkie jak najbardziej, jak najbardziej emulsyfują one olej i w związku z tym zmywają pestycydy i herbicydy.
Coś nowego. Dobrze.
Niektórzy również używają wody jedenaście i pół do płukania mięsa oraz ryb.
O, to też bardzo ciekawe. Nie wiedziałem o tych że właściwościach. Um,
Jeżeli mogę dodać jeszcze, to w wyniku procesu elektrolizy na katodzie powstaje zredukowana woda alkaliczna, która w literaturze naukowej nazywa się Electrolyzed Reduced Water, charakteryzująca się obecnością molekularnego wodoru oraz koloidalnej platyny.
tak? Mhm. O.
Właśnie te związki mają szerokie prozdrowotne właściwości.
O, to widzicie Państwo, dużo ciekawych informacji na temat wody. To mnie między innymi też przekonało do tego, żeby nabyć taką maszynę, żeby taką wodę używać między innymi do czyszczenia warzyw, owoców, między innymi ją pić, używać jako odświeżacza, można powiedzieć, do cery, odkażania rąk i tak dalej. A proszę mi powiedzieć, Bożeno, czy woda Kangen leczy w takim bądź razie, bo jak ma tyle właściwości.
Łukasz, niestety ja nie mogę powiedzieć, że woda Kangen leczy.
Mhm.
Żyjemy w takich czasach, że robienie jakichkolwiek postulatów, czy też formułowanie jakichkolwiek postulatów odnośnie właściwości leczniczych produktów może być robione tylko i wyłącznie pod szyldem współczesnej medycyny.
Mhm.
Ale co ja mogę zrobić, to mogę podzielić się z Tobą i z Państwem tytułami prac naukowych, które zostały opublikowane w czasopismach medycznych i pozwolę zarówno Tobie, jak i Państwu wyrobić sobie zdanie na ten temat.
Mhm. O, super. No to proszę.
Dla przykładu, Electrolyzed Reduced Water protects against oxidative damage to D N A, R N A and protein.
Tak?
Inhibitory effects of electrolyzed reduced water on tumor angiogenesis.
Okej, co jeszcze mamy ciekawego?
Molecular hydrogen as a novel antioxidant, overview of the advantages of hydrogen for medical applications. Może jeszcze jedną.
Okej.
Recent progress towards hydrogen medicine, potential, potential of molecular hydrogen for preventive and therapeutic applications.
I te informacje możemy sobie znaleźć po wpisywaniu tych słów kluczowych w, normalnie w Google i tam będziemy mieli więcej informacji w języku polskim i angielskim na ten temat.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Nie, nie, one są dostępne niestety w języku angielskim, ale wszystkie są dostępne na PubMedzie, także tak, oczywiście możemy sobie skopiować same abstrakty albo konkluzje, wbić w Google Translator i wszystko można sobie przetłumaczyć, jeżeli widzowie nie, nie, nie czytają angielskojęzycznej literatury naukowej.
Mhm. To można sobie przetłumaczyć. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Powiem szczerze, że piję tą wodę i czuję. Czuję taką, e, takiego kurde powera, czuję taka krew, jakbym po prostu lepsze takie rzeźki bardziej się czuję po tym wszystkim i jest...
Łukaszku, y, prac poświęconych efektywności molekularnego wodoru jest bardzo wiele.
Mhm.
Postaramy się nagrać z Anią osobne spotkanie poświęcone tej, tematy-, tej tematyce i przybliżające Tobie, Łukasz, oraz Państwu tę jeszcze wciąż nieznaną wiedzę.
No tak.
Tak, tutaj tej wiedzy jest bardzo dużo, dużo informacji. Możecie Państwo też wyczytać sobie na temat właściwości tej wody alkalicznej. Dziękuję bardzo Wam za spotkanie i za rozmowę. No i czekamy na więcej ciekawych informacji na temat wody Kangen. Także zapraszamy Państwa do śledzenia. No i co, to wszystko, tak?
Dziękujemy, Łukasz.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy.